Cześć ludzie kochane. Na razie to jest jeszcze ciemno, ale nagrywam przy takim świetle, jakie mam. Dopóki nie kupię sobie takiej lampki, jak jest koło łóżka, to tak będzie czasami. Bo jakbym miał taką lampkę, ten sobie tutaj regulował i byłoby widać mi wyraźnie. Ale to nie chodzi o lampkę. Słuchajcie, chciałbym powiedzieć, że jakiś czas nie będę nagrywał, albo będę nagrywał bardzo rzadko z jakimiś informacjami. Dlaczego? Ja jestem tak jak zawsze, czyli w miarę jako tako. Tylko córka jest chora, ma koronawirusa i cały czas czekam na wiadomość od niej, czy to telefon, czy na WhatsAppie, czy na Skype'ie. Jakoś się tam zawsze dogadamy. Będziemy mieli kontakt. I jeżeli ktoś napisze komentarze, to... Ale to już ze względu tam na swoje zdrowie troszkę nie będę za długo odpisywał na pytanie, tylko jak będzie fajny komentarz, to będę stawiał serduszko. A jak serduszko, to znaczy ok. Także w komentarzach piszcie krótko, tak żebym tylko wstawił serduszko. A od czasu do czasu, jak mówię, coś tam nagram. Jak ze świętami, no na święta, na Wigilię będę prawdopodobnie jak co roku u brata. Daj Boże, będziemy ok na tyle, że będę u brata. Wam oczywiście już życzenia składałem, ale jeszcze raz mówię, wesołych, zdrowych, szczęśliwych i bezpiecznych świąt. Uważajcie na siebie, ludzie kochane. Uważajcie. To trzymcie się na razie. Buziaczki. Cześć.